Zadanie drugie. Matematyka poziom rozszerzony, próbna matura z Operonem, listopad 2019. Dziedziną funkcji f jest. No to wyznaczmy sobie dziedzinę funkcji. My wiemy, że tutaj mamy logarytm jako nasza funkcja, a z definicji logarytmu, tak jak mamy podane we wzorach, logarytmem dodatniej liczby c. No to napiszmy sobie tą definicję. Mamy we wzorach mamy takie coś. Hop. I piszą nam dodatniej liczby c, czyli c ma być większa od zera przy dodatniej i różnej od 1 podstawie a i tak dalej, czyli a też ma być większe od zera i różne od 1. No dobra, no i to tak naprawdę musimy wyliczyć, wyznaczyć. No i mamy nasze c, czyli x do trzeciej odjąć x do drugiej ma być większe od zera. W takim razie x do drugiej sobie tutaj wyciągam przed nawias. Mamy x odjąć 1, ma być równe 0, bo szukamy miejsc zerowych. No to w sumie tutaj jest łatwo, no to możemy już zacząć rysować. Tutaj jest 0, tutaj jest 1. Po wymnożeniu, zresztą jest to tutaj, jest dodatnie przy najwyższej potędze, czyli od góry zaczynamy, przechodzimy, ale tutaj uwaga, odbijamy, bo x kwadrat, czyli 0 jest podwójnym pierwiastkiem. W takim razie odczytujemy nasze rozwiązania i tutaj jesteśmy, tak? X należy od jedynki do plus nieskończoności. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, a ma być większa od zera, a nasz a to jest tu. Czyli mamy 2x odjąć 3 przez x plus 3 ma być większe od zera i pamiętamy, że też będzie miało być różne od 1. No to zaraz będziemy się martwić. Dobra, no to w takim razie to ma być większe od zera, a zatem mnożymy to przez x plus 3 do kwadratu. W takim razie mamy 2x odjąć 3, x plus 3 ma być większe od zera. W takim razie, no tutaj wychodzi nam łatwo, że to są 3 drugie. Tutaj natomiast x ma być mniejszy od 3, ma być równy 3. Tutaj też pamiętamy, żeby x był różny właśnie od minus 3. No i rysujemy sobie wykres minus 3, 3 drugie. W takim razie ramiona będziemy mieć skierowane do góry i to wygląda mniej więcej tak.
Czyli nasz x, żeby było większe od 0, musi leżeć tu, czyli to jest x, czyli zmienię kolor, co by było czytelnie, bo jak się rozpisałem na całej tablicy, czyli x należy w takim razie od minus nieskończoności do minus 3, ma być większe od 0, czyli minus 3 nie należy, zresztą tu i tak już nie należało, lub 3 drugich do plus nieskończoności. No dobra, to jest to i powinien być różny od 1, a zatem jeszcze to tutaj sobie wciśniemy, czyli mamy 2x odjąć 3 przez x plus 3 ma być równe 1. Pomnożymy to przez x plus 3, czyli mamy 2x odjąć 3 jest równe x plus 3. W takim razie x jest równe po prostu 6. I właśnie z tego powodu powinien być x różny od 6, bo powiedziane jest tutaj, ma być różny od jedynki. W takim razie tutaj z tego przedziału to wszystko wyleci. Zmienię jeszcze kolor, napiszę sobie to tu. Ten nasz x powinien w takim razie należeć. Tutaj mamy od minus, tutaj mamy od jedynki do plus nieskończoności. Tutaj mamy od 3 drugich do plus nieskończoności. I jeszcze różne od szóstki. W takim razie x powinien należeć od 3 drugich do szóstki oraz od szóstki do plus nieskończoności. I to jest odpowiedź D.